O matko, <laughs> jaką sobie maskę założyła! Ty to widzisz? Incognito w Srebrnej Polanie. Warunki spełnione. Ona jest po prostu jakaś szalona. Witam, dzień dobry. Mam na imię Herman. <laughs> Jestem właścicielem stajni, kocham konie, uwielbiam konie, witam. Haha, to tylko ja, Anna Zegarmistrz Big Bonny, he, he, he. Bardzo przepraszam, jeśli trochę cię zmyliłam. Naprawdę myślałeś, że to Herman ukaże się w moich drzwiach? Ha, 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 och. Nie wstydź się, to był naprawdę dobry żart. Najlepszą rzeczą jest to, że jeśli ty mnie nie poznałaś, to nikt inny mnie nie rozpozna. No ona jest po prostu jakaś szalona po prostu. Witaj, Anna, teraz posłuchaj. Byłam na wieży zegara i przyjrzałam się trochę mechanizmowi. Możliwa jest jego naprawa, szczególnie dla mistrza takiego jak ja. Nic nie jest niemożliwe, ale to jest możliwe, nie znaczy, że jest łatwe. Jest tylko jeden mały problem. Kiedy opuściłam Srebrną Polanę, byłam tak bardzo na siebie zła, że rzuciłam wszystkie rzeczy do fontanny. Zapomniałam, że to zrobiłam. Nie mam zamiaru ruszać się nawet o centymetr za próg moich drzwi. Wyobraź sobie, co by było, gdyby ktoś mnie rozpoznał. Widzisz, mój kwiatuszku, ty masz niekwestionowaną swobodę wędrowania, więc nikt, nikt cię nie podejrzewa. Pojedź do fontanny i zabierz moje drogocenne narzędzia i szybko przyjedź. Okejka, no to bierzemy konie. A gdzie jest koń? A gdzie są nasze konie w ogóle? Aha, tutaj. Dobra. Czyli wsiadamy i proszę, kierujemy się na fontannę. Dawaj. Tak całkiem niedaleko, ale ładnie zegarmistrz. Tu jest trochę rzeczy do zrobienia. Dobra. No dobra. Och, Anna. Moje narzędzia, moje drogocenne narzędzia, dziękuję ci, ale są całkowicie zepsute na moją złotą rybkę. Dlaczego? Dlaczego takie rzeczy mi się przytrafiają? O Boże!
Do mechanizmu.
Olej do mechanizmu, wybierz zadanie. Nawet jeśli moje narzędzia zostały naprawione, dalej nie mogę na nic liczyć. Potrzebujemy oleju do rozruszania machiny. Tak, och, Steve, och, może on ma olej, ale nawet jeśli moja droga Anna to nadal droga donikąd. To nigdy się nie sprawdzi, to ciężko, to ścieżka do samozagłady. Ojoj, jak ona męczy! Dobra, olej do mechanizmu. Zapytaj Steve'a o olej. Okej, przyjmujemy zadanie i szukamy Steve'a.
Okej, Steve, dobra. Ropa? Cóż, mam trochę tutaj tego czarnego złota.
A poza tym wiedziałam to.
Dobra, wykonano dalej. Widzisz ten zbiornik, który znajduje się, yy, znajduje się olej, Anna? Hmm, myślisz, że to olej napędowy? E, co to za różnica? Jedyną rzeczą, którą musisz wiedzieć o moim oleju, jest to, że to olej napędowy, więc będzie działał idealnie, wierz mi. Wszystko, co musisz zrobić, to wziąć tę butelkę i napełnić ją. Jestem pewien, że zrobisz to samo. Hmm.
Gdzie butelka?
Czy mamy butelkę w plecaku?
Mamy. To jest taka z gazem, mama.
Mamy jakąś butelkę. Tak, taka a la gaz. To chyba gdzieś tu będzie ten zbiornik. O, tu też jest stajnia. Już widzę. Mhm.
Napełnianie.
Nie trzeba zsiadać?
Nie trzeba.
O, nie trzeba zsiadać z konia, ale fajnie. Okejka. No to wracamy. Czy my w ogóle zrobiłyśmy jakąś kasę dzisiaj? No, ja mam nadzieję. Dobra. Gonię cię jak zwykle. Proszę bardzo, masz teraz butelkę pełną oleju albo ropy, czy raczej oleju napędowego. Pff, <laughs> ojejku, dziwne. E, dobra. Wróć y, do zegarmistrza z olejem. Okej, dzięki Steve za pomoc. Big Bonny. E, wróć z tym olejem. Pff, napełniłaś butelkę olejem? Och, doskonale. Może jest nadzieja, że wiatr y, przeznaczenia zmieni swój kierunek mimo wszystko. Super. Narzędzia muszą być naprawione. Pojedź z narzędziami zegarmistrza do kowala, ale do naszego kowala? Czy tutaj też jest kowal w tym miasteczku?
Yy, chyba do naszego. Teraz ja prowadzę, bo ty się, mama, już zagubiłaś.
Yy, ja myślę, że tutaj też musi być chyba jakiś kowal, co?
Dobra, ale teraz ja prowadzę.
Proszę, cały czas prowadzisz.
Na razie jadę z tobą.
Mhm, ja też. Gdzie tu jest kowal? Był gdzieś po drodze kowal? Nie widziałam. No faktycznie, do naszego kowala. Pozdrowienia, Anna, w czym mogę ci pomóc? Narzędzia muszą być naprawione. Okej. Mam naprawić narzędzia zegarmistrza? Zwykle nie pracuję z tak małymi przedmiotami, ale dla ciebie mogę zrobić wyjątek. Nie chcesz niczego prostego? Właściwie to najtrudniejsze zadanie, o które mnie można poprosić kowala, nawet tak doświadczonego.
Jeśli mam temu podołać, potrzebuję twojej pomocy. Musisz przynieść mi żelazo z serca w furii Garonka, które znajdziesz w wulkanie zalewającym cały Jorvik śmiercią i zniszczeniem.
To my wiemy, gdzie jest żelazo.
To ryzykowna podróż pełna niebezpieczeństw. Przez długi czas opuścisz bezpieczne granice Jorviku. To jest inne miejsce. Ale nie bój się, Anna, pomogę ci. W skrzyni koło domu znajdziesz przedmiot, który możesz wziąć ze sobą na, na wyprawę. Przynieś go, opowiem ci coś więcej. Najtrudniejsza praca kowala. Skrzynia ukryta. Pobieramy przedmiot.
I jedziemy do Kowala.
No i wracamy do kowala. Dobra.
Widzisz, że ja Lady Love będę porobiłam.
Lady Love po prostu jest najlepsza. Świetnie, masz yy, namiot. Dobrze, posłuchaj uważnie. Twoja podróż do serca Garnoka zajmie co najmniej miesiąc, a wtedy nie będziesz w stanie zobaczyć ani swoich przyjaciół, ani koni. Konie nie mają wstępu tam, gdzie się udajesz, więc musisz zostawić też Candy Lorda tutaj. Cały miesiąc bez przyjaciół i koni to brzmi na wielkie poświęcenie, ale jestem szczęśliwy, że mogę liczyć na ciebie w tej sprawie. Więc Anna, jesteś gotowa na rozpoczęcie swojej przygody? <gasps> Miesiąc! Bez żartów.
Ha, ha, ha.
Ha, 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 ściemnia?
Tak.
No co ty? Ha, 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 no ale śmieszne. He, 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 ha, ha, a ojejku, boki zrywać. Po prostu żartowałem, Anna, gotowa, głowa do góry, pierś do przodu. Co za żart światowej klasy, nie potrafię, <laughs> nie tylko potrafię wykuć najlepsze narzędzia, ale także żarty, ha, ha, ha. Te narzędzia były tak łatwe w naprawie, że zreperowałem je, kiedy ty kręciłaś się tam przy pudełku. Nieźle udało ci się wkręcić cię w żart. Ten żart będzie sobie, będę, będę opowiadać swoim dzieciom i wnukom, i prawnukom. Przez sto następnych lat będę mówił o tym żarcie, ale śmieszne. Oto narzędzie Anna daje, daje, jej, daje jej swojej przyjaciółce. No, miesiąc bez konia by nas chciał zostawić. To jest nie do wytrzymania miesiąc bez konia. Ech, wróciłaś z niczym, prawda? No jak ona jęczy! Tak jak przewidywałam, totalna katastrofa. Kolejne rozczarowanie, kolejny tragiczny rozdział historii. Czy chcę zobaczyć narzędzia? Pff, nie, co za różnica. Co? Czekaj, wyglądają jak nowe. Czy los wreszcie się odwrócił? Czy skrzydła mojego przeznaczenia wreszcie wzniosły się ku górze? <laughs> Jak ona jest męcząca. Róbmy o jej ostatnie jakieś zadanie i po prostu chodźmy stąd, bo ona jest okropna.
Nawet. Użyj klucza na tarczy z przodu zegara. Wlej olej do dużego lejka. Użyj krętego klucza, aby nakręcić sprężyny. Pociągnij drążek, aby uruchomić zegar. Trzymaj kciuki. Trzymanie kciuków było ostatnie. Powodzenia. I to my mamy jechać zrobić?
Za sto szylingów!
O matko, uczeń zegarmistrza. No niech będzie. Dobra, jedziemy. Wiesz co, nie chce jej się ruszyć po prostu czterech liter do roboty.
Dupy.
Tylko my musimy za nią to robić. Gdzie my jedziemy? Bo my jedziemy w jakieś kółeczka. Aha, bo to tutaj jest wieża tego zegara, no tak.
Jest, jest.
Nie wiem, bo tutaj się coś świeciło.
E, bo, e, po drugiej stronie dla ciebie miejsce.
Mhm. Już idę.
Ale ten mój koń jest piękny.
Fuj, jest taki piękny ten koń, że normalnie szok. Jest przecudowny. I ten wianek jak mu ładnie pasuje. No, no wejdę ja po tych schodach, czy nie? Ten koń mi trochę przeszkadzał. O, tak.
I po mojej stronie.
Trzy, cztery.
I już idę.
Idziemy na górę. O, piesek ze mną przyszedł, ale miło. Chyba.
Wow.
Gdzie ten zegar? O, tutaj coś trzeba naprawić na górze. Mm. Użyj przedmiotu klucz. I to wszystko? Czy jeszcze coś?
Nie wiem.
Nie, jeszcze się tam coś na górze świeci, zobacz. Wiesz, trzeba tam pójść. Tam są chyba schody na wprost. Pod górę, pod górę.
A to klucz.
O! <gasps> Spadłam. Jeszcze raz.
Wow, przekręcam coś swoim łokciem. <laughs>
<laughs>
I co teraz? Już koniec?
Użyj przedmiotu smar. Użyłaś smaru już? Zrobiłaś takie coś?
No.
I jeszcze jedna rzecz. Jeszcze coś musimy naprawić. O, jeszcze na dole mi się coś świeci. Dobra, to ja muszę zejść.
Tam.
A, tam.
No to ja to wszystko zrobiłam.
No to super.
Ciekawe, czy my się tu na dole zobaczymy zaraz.
I tutaj użyj tego. Pracowanie. Postarałaś się najlepiej jak mogłaś. Pociągnij dźwignię i sprawdź, czy zrobiłaś. Ok. I tutaj teraz dźwignia.
To poczekaj.
Pracowanie. Uczeń zegarmistrza. Warunki spełniono.
Wracamy do naszej pani zegarmistrz. Do Big Bonny.
No.
Naprawiłaś zegar! Hurra! Ja naprawiłam zegar, hurra dla mnie, <laughs> jestem bohaterem! Ona jest okropna. Ale ładne to miasteczko. Super.
Ale myślałam, że to taki mały zegarek.
No nie, na wieży to jest zawsze duży. Przekaż radnemu fantastyczne wieści. Big Bonny biegnie do radnego jak błyskawica. Ona będzie przed nami.
A ty...
Lecimy, dawaj. Ile sił w kopytach?
Gdzie mamy?
Do radnego. Tutaj, pod ratusz. Patrz, Big Bonny już jest. I ona będzie mówiła, ona będzie mówiła, że to ona zrobiła. Och, witaj, zegarmistrz Big Bonny. Minęło sporo czasu. Cóż, cóż, Big Bonny, miło cię znów widzieć. Słuchaj, skoro tu jesteś, myślisz, że mogłabyś spojrzeć na zepsuty zegar? Był, och, jest naprawiony, super, tak, cóż. Teraz pierwszy raz się spróbujemy przetransportować z farmy Steve'a do naszej stajni w Moorland. Jeszcze tego nie robiłyśmy.
A jak... A, a jak mamy ten? Co teraz mamy zrobić?
Wybierz y, stajnię Moorland. Ok. Zapłać szylingami.
Ej, ty, ty też musisz. Na trzy.
Wybieram stajnię Moorland i płacę szylikami. Trzy, cztery,
Nie, stój, powiedziałeś już trzy. Jeden, dwa, trzy.
dwa, trzy. Uuu, przyczepa zabiera ciebie i twojego konia do stajni Moorland. I jedziemy, nie musimy biec. Konie odpoczną trochę. I gdzie wyjdziemy? Haha, wychodzimy z tej przyczepy tu koło krówki. Ale pięknie. Fajnie, nie trzeba tak daleko jeździć, nie? Super.
Dzięki za oglądanie kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Bye, bye!